Wyspa Lalek jest to jedno z najbardziej osobliwych i mrocznych miejsc w Meksyku. Wyspa słynie z setek lalek porozwieszanych na drzewach, płotach i budynkach. Wiele z nich jest zniszczonych, zdeformowanych, a ich wygląd budzi niepokój. W latach 50. XX wieku opiekun wyspy znalazł w wodach kanału ciało dziewczynki, która się utopiła. Niedługo potem zauważył w wodzie lalkę. Przypuszczał, że należała do dziewczynki, więc powiesił ją na drzewie, aby uczcić jej pamięć i chronić wyspę przed duchami. Mężczyzna twierdzi, że po tym wydarzeniu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Słyszał szepty, kroki i płacz, mimo że był jedynym mieszkańcem wyspy. Wierząc, że duch dziewczynki nadal przebywa na wyspie, zaczął zbierać lalki z okolicznych kanałów i śmieci, a także przyjmować je od odwiedzających, aby ją uspokoić. Mężczyzna zmarł w 2001 roku, a jego ciało znaleziono w kanale w tym samym miejscu, gdzie utopiła się dziewczynka. Dziś to miejsce jest atrakcją turystyczną i budzi zainteresowanie osób, które badają zjawiska paranormalne. Witajcie na kanale. Dziś zabiorę Was w podróż do najbardziej tajemniczych i przerażających miejsc na naszej planecie, które zostały porzucone przez ludzi. Wyspy, miasta, a nawet całe regiony. Kiedyś tętniące życiem, dziś pełne ruin i zniszczeń. Zapraszam do oglądania. Hashima, wyspa pancernik z powodu kształtu przypominającego wojskowy okręt. To opuszczona wyspa u wybrzeży Nagasaki w Japonii. Jest jednym z najbardziej znanych przykładów porzuconych miejsc na świecie, będąc zarówno symbolem szybkiego rozwoju przemysłowego Japonii, jak i jego upadku. Wyspa ta była jako centrum wydobycia węgla. W latach 60. świat zaczął odchodzić od węgla na rzecz ropy naftowej. Kopalnie na Hashimie zaczęły tracić rentowność, a w 1974 roku wyspa została całkowicie zamknięta. Mieszkańcy opuścili wyspę niemal z dnia na dzień. Po opuszczeniu przez ludzi wyspa stała się ruiną. Betonowe budynki ulegają erozji pod wpływem wiatru, deszczu i słonej wody. Zniszczone mieszkania, zardzewiałe maszyny i porośnięte roślinnością chodniki nadają wyspie mroczną atmosferę. Wyspa zainspirowała twórców popkultury. Była scenerią dla filmu Skyfall, James Bond, 2012 i gier komputerowych takich jak Battlefield czy Call of Duty.
Miasto UFO to opuszczone osiedle na północnym wybrzeżu Tajwanu, które zyskało sławę dzięki swoim charakterystycznym, futurystycznym budynkom przypominającym latające spodki. Jest to jedno z najbardziej intrygujących miejsc widm na świecie, kojarzone z niepowodzeniem ambitnych projektów architektonicznych i biznesowych. Niektórzy mieszkańcy uważają, że miejsce jest przeklęte, a opóźnienia i katastrofy podczas budowy, w tym wypadki śmiertelne, miały wynikać z nieuszanowania dawnych cmentarzy lub tradycyjnych wierzeń. Zaś inni mówią, że opuszczone osiedle przyciągało duchy i paranormalne zjawiska, co dodatkowo zniechęciło ludzi do jego zamieszkania. Ogromny, historyczny kompleks szpitalny znajdujący się w Brandenburgii, około 50 km od Berlina. Zbudowany pod koniec XIX wieku jako sanatorium dla chorych na gruźlicę. Zyskał później sławę jako szpital wojskowy. Dziś jest jednym z najbardziej znanych opuszczonych miejsc w Niemczech, pełnym tajemnic i mrocznej atmosfery. Podczas I i II wojny światowej kompleks służył jako szpital wojskowy. Po wojnie szpital zaczął popadać w ruinę. Szpital składał się z 60 budynków rozmieszczonych na powierzchni ponad 200 hektarów. Szpital ze swoją historią wojen, cierpienia i opuszczenia zyskał reputację miejsca nawiedzonego. Odwiedzający opowiadają o dziwnych dźwiękach, nagłych odczuciach chłodu czy niepokojących wrażeniach, co tylko zwiększa jego tajemniczość. Szpital stał się miejscem, gdzie historia i mrok przenikają się nawzajem, tworząc jedno z najbardziej intrygujących opuszczonych miejsc w Europie. Prypeć to opuszczone miasto na północy Ukrainy, które stało się symbolem katastrofy nuklearnej w Czarnobylu z 26 kwietnia w 1986 roku. Miasto leży w tak zwanej strefie wykluczenia, obszarze zamkniętym wokół uszkodzonej elektrowni atomowej i jest jednym z najbardziej znanych miejsc widm na świecie. Wybuch reaktora elektrowni w Czarnobylu spowodowało największą katastrofę nuklearną w historii. Prypeć pozostaje przerażającym pomnikiem ludzkiej lekkomyślności i skutków katastrof technologicznych. Stała się także inspiracją dla popkultury, występując w grach komputerowych, np. takich jak Stalker czy Call of Duty, oraz w filmach dokumentalnych i fabularnych.
Oradour-sur-Glane to niewielka miejscowość w południowo-zachodniej Francji, która stała się symbolem brutalności wojennej i tragedii ludzkiej w czasie II wojny światowej. Miejscowość ta jest znana głównie z powodu masakry, która miała miejsce 10 czerwca 1944 roku, kiedy to niemiecka armia zniszczyła wieś i zamordowała jej mieszkańców. Dziś miejsce to pozostaje w stanie nienaruszonym jako pomnik i miejsce pamięci. Wieś stała się symbolem cierpienia cywilów, którzy byli ofiarami represji wojskowych oraz świadectwem tego, jak wojna niszczy życie. Oradour-sur-Glane jest miejscem, które skłania do refleksji nad naturą przemocy, a także jest przypomnieniem, jak ważne jest pielęgnowanie pamięci o przeszłości, aby uniknąć powtórzenia takich tragedii w przyszłości. To miasto powstawało w czasach dynamicznego rozwoju gospodarczego, kiedy ludzie budowali monumentalne osiedla dla robotników. Jednak wskutek katastrofalnych wydarzeń, takich jak klęska żywiołowa, mieszkańcy byli zmuszeni opuścić to miejsce w pośpiechu. Miejsce to było położone w regionie pustynnym, gdzie erozja wiatru i piaskowe burze przez lata zakrywały dawne budynki, zamieniając je w niemal marsjański krajobraz. Niektórzy mieszkańcy nie zdążyli uciec z tego miejsca. Mówi się, że ich duchy wciąż przechadzają się opustoszałymi ulicami. W nocy słychać odgłosy kroków lub odległe szepty. Każde takie miejsce nosi w sobie ślady ludzkiego życia, ale jego nawiedzony charakter nadaje mu niezwykłego, niepokojącego piękna. I tak oto kończy się podróż po najbardziej opuszczonych i tajemniczych miejscach na naszym świecie. Każde z tych miejsc skrywa swoją unikalną historię upadków cywilizacji i niewyjaśnionych tajemnic. Mimo że czas je porzucił, wciąż pozostają świadectwem przeszłości, przypomnieniem o tym, jak kruchy może być nasz świat. A was, które z tych miejsc najbardziej zafascynowało? A może macie jakieś inne, które powinny trafić na tę listę? Dajcie to znać na dole w komentarzach. Jeśli spodobał wam się film, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów, a także wciśnijcie dzwoneczek, aby obejrzeć film jako pierwsi. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, piona!